Witajcie w kolejnym kanale. To dzisiaj wiem, że jestem bez SCP, to jest nietypowe, bo zakończyłem serię z tego, że ta gra jest strasznie niestabilna i to jest jakaś podróbka SCP Containment Breach. Ale postanowiłem, że miło by mi było, jakbyście zagrali razem ze mną. Możemy się umówić z kimś, kto będzie chętny, w komentarzu na jakąś tam godzinę, o której mamy być, na serwerze Pokój bez klamek z eventami. Tutaj mamy akurat, nie gra tu jakoś wyjątkowo dużo osób. No jeżeli tutaj będzie cały zawalony serwer, najwyżej po prostu dogadamy się jakoś inaczej. No nie musimy na Discordzie się umawiać, bo w tej grze jest voice chat. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest voice chat, to jest coś takiego, że po prostu to to samo co Discord, tylko że musisz być w pobliżu danej osoby, tak by ze sobą rozmawiać. No. I co by jeszcze takiego wam powiedzieć? Oczywiście podam, jakie są wymagania, no jakby inaczej. No nie są jakoś bardzo duże. Po pierwsze musicie mieć sprawny mikrofon, może nie jakiś najlepszy, tak żeby nie było zbyt słychać szumów w tle, ale na przykład patrzcie, klikam klawiaturę, wy to prawdopodobnie słyszycie, ale nie wiadomo. To takie szumy to mogą być, ale nie jakieś na przykład tam, że rodzina jakieś tam szklanki przewraca, słychać jakieś tle rozmowy, wiem, że czasami umie też słychać, ale no, trudno się mówi. No i otóż, co jeszcze bym takiego wam powiedzieć, jakie są jeszcze dodatkowe wymagania. Jeżeli ktoś na przykład, jeszcze musicie mieć takie ustawienia, jakie ja mam w tym programie do nagrywania. Po pierwsze, musicie mieć mikrofon wejściowy na fulla, tak? A urządzenie audio, czyli tak, żeby słuchać grę, na 28, tak jak patrzcie, to macie ustawienie, sobie go ustawcie w OBS-ie, czyli w programie, którym ja nagrywam. I jeszcze ostatnie wymaganie, które polega na tym, że jeżeli ktoś będzie chciał ze mną zagrać, to prosiłbym was bardzo, tak byście nagrali ten filmik z tego, tak by wasi widzowie mogli przyjść na mój kanał, tak że to było jakieś promowanie. Ja będę dobrze się bawił, wy będziecie także się dobrze bawili, no i wszyscy będą zadowoleni, ja jeszcze dodatkowo będę miał promo. Co jeszcze takiego wam powiedzieć? Oczywiście jeszcze jedno takie wymaganie. Nie będę grał z osobami, które nie mają dobrego właśnie mikrofonu, no bo po prostu to będzie strasznie słabe dla widzów, widzowie nie będą mogli go słyszeć za bardzo, bo po prostu to będzie niefajne, jeżeli tak to będzie wyglądać. Właśnie. No, więc chociaż możecie także grać ze mną, ale po prostu nie odzywajcie się najlepiej, bo kurde, jak będziecie mieli mikrofon, który strasznie szumi, to naprawdę nie polecam i po prostu nie odzywajcie się, ale możecie tak czy siak ze mną sobie zagrać. No dobra, więc to byłoby na tyle. Żegnam się z wami, cześć i pa.